Dzień dobry, pani Ala dzisiaj przepłynie cały basen. Pokażemy stąd do to flaminga. Zapraszamy do oglądania. Jak się pani płynie? Ale pani tempo wzięła. Jak tam nogi? Widzę, że nogi bardzo dobrze. Tu dzieci płaczą, a Ala płynie dalej. Już pół basenu. Czy dopłynie pani Ala? Już bardzo niedaleko. Jak się zmęczysz, to kryta żabka na koniec. I płynie pani, chyba da radę. Ja myślę, że nie da. Czy da, proszę państwa, czy dopłynie? Oto jest pytanie. I przyspieszyła, przyspieszyła. I brawo! I jak pani się pływało, pani Alu? Oczka trochę szczypią? A tu widzimy zachód w Egipcie. Godzina 5:30, już jest ciemno prawie. A tam jest morze.